Wiadomości lokalne, dzień dobry. We wtorek około godziny 23:30 na drodze krajowej nr 1 w miejscowości Mykanów kierujący samochodem ciężarowym z naczepą potrącił ze skutkiem śmiertelnym pieszego z rowerem przechodzącego przez drogę w miejscu niedozwolonym. Policjanci ustalają także tożsamość ofiary wypadku. Policjanci nowo powstałego Wydziału Przestępczości Nieletnich zatrzymali dwóch młodych mieszkańców naszego miasta, którzy zrywali złote łańcuszki idącym starszym częstochowiankom. Jak ustalono, w maju nieletni dopuścili się co najmniej 7 takich kradzieży. Skradzione łańcuszki sprzedawali w lombardach za pół ceny. W poniedziałek na terenie naszego regionu częstochowscy funkcjonariusze przeprowadzili akcję „Trzeźwość”. Celem działań była poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym poprzez kontrolowanie stanu trzeźwości kierujących. Policjanci ujawnili 10 nietrzeźwych kierowców oraz zatrzymali 5 praw jazdy. Urząd Miasta ma propozycję dla mieszkańców, którzy dodają urody miastu, zmieniają swoje balkony w prawdziwe mini-ogrody. Żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy do 15 lipca wysłać zgłoszenie wraz z fotografiami udekorowanego balkonu. Na zwycięzców czekają nagrody pieniężne. Podczęstochowskie lotnisko chce być jednym z pierwszych w Polsce, które przetestuje system nawigacji satelitarnej, który może zrewolucjonizować ruch lotniczy w Polsce. Nowy system podejścia do lądowania testowano już w Pyrzowicach i Mielcu. Tymczasem spełniający te same funkcje system satelitarny nie wymaga lotniskowych instalacji, a dostęp do niego jest bezpłatny. Dzięki temu nawet na niedużych lotniskach jak Rudniki będzie można lądować. Oczywiście samoloty muszą być odpowiednio wyposażone, by odczytywać sygnały satelitarne. Piątkowa wizyta młodej Holenderki w Muzeum Częstochowskim zmieniła wiedzę o historii pierwszych powojennych miesięcy w naszym mieście. Hiernete Kinistra wędruje po Europie wojennym szlakiem swojego dziadka. Studiowała historię, teraz uczy się dziennikarstwa. Jej pracą dyplomową była książka wydana w 12 egzemplarzach, poświęcona wojennym losom dziadka. Losom związanym z Polską, w tym także z Częstochową. Jeden z mieszkańców budynku nr 21 w drugiej Alei Najświętszej Marii Panny w Częstochowie zastawił autem wjazd do bramy. Popierany przez współlokatorów, protestował w ten sposób przeciwko nagminnemu korzystania z tego przejazdu przez obcych kierowców mimo zakazu. Siłę jego protestu znacznie obniżał fakt, że manifestant był nietrzeźwy. Mieszkańcy Kamyka chcą oderwania od gminy Kłobuck i stworzenia własnej. Pomysł nie jest nowy. Kamyk w przeszłości był gminą, ale po reformie administracyjnej z 1975 roku został przyłączony do Kłobucka. Od tego czasu usilnie stara się uzyskać autonomię. Ostateczną decyzję podejmie Rada Ministrów, zwracając uwagę także na to, czy proponowane zmiany uwzględnią więzi społeczne, gospodarcze i kulturowe na danym obszarze. W czerwcu mieszkańcy zorganizują zebrania w miejscowościach, które miałyby z Kamykiem tworzyć nową gminę.
8 maja Śląska Izba Rolnicza w Częstochowie zorganizowała wyjazd promocyjny do Racławic na wybory Chłopa Roku 2011. Do udziału zaproszono zespół Janowianie oraz Urząd Gminy w Janowie. Zespół pokazał się na scenie jak zwykle z najlepszej strony i wzbudzał zachwyt publiczności, która bardzo pozytywnie komentowała występ. Natomiast Wojciech Kasprzyk z Goczanki zajął piąte miejsce w klasyfikacji generalnej do tytułu Chłopa Roku. Udało nam się z nim spotkać i uzyskać więcej informacji o szczegółach konkursu oraz historii i osiągnięciach zespołu Janowianie.
No trudno mi jest powiedzieć o w całej historii, dlatego że jestem chyba jednym z młodszych członków tego zespołu. Zespół Janowianie powstał na bazie kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Janów w roku 2007. Był realizowany program, dzięki któremu ten zespół powstał i zaczął istnieć. Prowadzeniem tego zespołu zajął się i kierownikiem artystycznym jest pan Piotr Hankus z zespołu Śląsk. Koordynatorem naszego zespołu jest pani Danuta Kuczyńska-Pytel. Zespół od 2007 roku bierze czynny udział w różnego rodzaju imprezach gminnych i nie tylko. Uczestniczymy w Alei Smaku w Częstochowie, także tam nas będzie również można spotkać. Zapraszam serdecznie. W Dniach Janowa uczestniczymy w przeglądach, uczestniczymy w konkursach. No takim zwieńczeniem działania i pracy zespołu jest właśnie ten rok 2011. 2011 dlatego, że no chciałbym po prostu cały zespół przedstawić. Bierzemy udział w śląskim śpiewaniu. Jesteśmy już po etapie finałowym. Czekamy na werdykt 4 czerwca. Laureaci po prostu finału śląskiego śpiewania będą się spotykać w Koszęcinie. Ale w międzyczasie braliśmy udział w takim konkursie kapel podwórkowych, kapel ludowych, śląskich kapel w Świętochłowicach, gdzie bezsprzecznie zajęliśmy w naszej kategorii zespołów folklorystycznych pierwsze miejsce. Pracy bardzo dużo. Naszymi takimi sztandarowymi, prawda, pieśniami, czy ewentualnie repertuarem, to jest prezentowanie pieśni regionu śląskiego. Mamy w naszym repertuarze suitę śląską, suitę górali żywieckich, czyli też no, Śląsk Żywiecki, Beskid, ale również mamy suitę krakowską. Myślę, że to się będzie systematycznie poszerzać. O ile jest mi wiadomo, już są tam robione zakusy na nowe jakieś suity, jakiś nowy repertuar. Także tak by było ogólnie rzecz biorąc o zespole. Zespół stara się być blisko naszej wsi, naszych wsi, bo Janów ma wiele miejscowości, te panie, które uczestniczą w zespole i trzej panowie, <laughs> jak tacy jak jakieś takie rodzynki. Więc po prostu staramy się być na imprezach naszych, na imprezach naszych gminnych również. Także najbliższa taka impreza, która nas czeka, no to Dzień Dziecka 29 na pobliskim tutaj, prawda, terenie. Natomiast ostatnim naszym takim no, występem to była prośba Śląskiej Izby Rolniczej, pana Jerzego Dudka, aby móc reprezentować region śląski, region powiatu częstochowskiego i nasz mikroregion gminy Janów w wyborach Chłopa 2011. No, podejrzewaliśmy, że będzie jakiś kandydat, prawda, no ale a my będziemy tylko ubierać tego kandydata naszymi strojami, naszymi piosenkami, naszym występem. No ale okazało się, że tak się właśnie no, splotło, że zaproponowano reprezentowanie mnie, abym reprezentował po prostu ten region nasz na wyborze Chłopa 2011. No, po spełnieniu tych warunków, które tam były niezbędne, 8 maja zjawiliśmy się w Racławicach u stóp olbrzymiego pomnika Wojciecha Bartosza Głowackiego i w rocznicę bitwy 1794 roku, którą gdzie Tadeusz Kościuszko powstrzymał wojska rosyjskie generała Tormasowa. No, wzięliśmy udział w 17. już 17. konkursie wyboru chłopa 2011. Było zaplanowanych 5 konkurencji, z tym, że jedna konkurencja decyzją jurorów konkursu została odwołana, anulowana. No, był to troszeczkę taki ciężki, ponieważ reprezentowali panowie też troszeczkę bardziej wiekowi ode mnie, więc podejrzewam, że w grę wchodziło no, jakieś uciążliwość po prostu szybkiego zapoznania się z jednym z najnowszych ciągników skomputeryzowanym, gdzie trzeba było założyć pług, podnieść, przejechać i opuścić ten pług z powrotem. No ale nic, zostały 4 konkurencje i tym sposobem na 9 kandydatów uplasowałem się na 5. miejscu, czyli teoretycznie na pierwszym miejscu z regionu śląskiego. No, mówię to z uśmiechem po prostu, bo reprezentantem byłem z regionu śląskiego jednym. Natomiast Małopolska miała chyba 2 reprezentantów. No i na tym polegała ta właśnie cała zabawa, że pierwsza konkurencja to było prezentowanie naszego regionu, naszego stroju regionalnego. Druga konkurencja to było zaprezentowanie naszych regionalnych tańców z partnerką, z przyśpiewkami. Trzecia konkurencja to właśnie miała być ta, która została odwołana z tym ciągnikiem. Czwarta konkurencja to było prowadzenie 2 kół, prawda, na czas, 2 kół od starego takiego woza drabiniastego. I piąta konkurencja było układanie bieg z balotami słomy i układanie tą w formie jakiejś tam pryzmy. To było wszystko punktowane i no, myślę, że to nie tylko chodziło o tę konkurencję, że ważną chyba rolą tych spotkań od 17 lat jest promowanie wsi, jest zachowanie tradycji ludowych, tradycji wiejskich. Jest to, że po prostu ludzie, rolnicy, chłopi spotykają się razem z różnych regionów, jest możliwość wymiany doświadczeń, wymiany wzajemnych, prawda, zainteresowań, bo okazuje się, że chłop to nie tylko rolnik, bo chłop to pochodzenie, rolnik to zawód. Ale ludzie mieszkający na wsi, czyli pochodzący ze wsi, pochodzący właśnie z chłopstwa, reprezentują cały szereg różnych zawodów i nie tylko zawodów, ale także i zainteresowań, czyli pozazawodowych, poza tym, że są kowalami, stolarzami, snycerzami, krawcami, szewcami. Wieś była samowystarczająca zawsze, To tych ludzi interesuje również coś innego. Interesuje ludzi sztuka, interesuje ludzi śpiew, to są rzeźbiarze, to są malarze wiejscy. I to jest wspaniałe, że mogą się na takich imprezach, właśnie jak ta impreza Wybór Chłopa 2011, spotkać, zaprezentować to, co oprócz tego, co wydobywają z ziemi, czyli chleba przede wszystkim, robią również wspaniałe artystyczne rzeczy. No i to by było tak pokrótce, co mogę na temat zespołu i na temat tej imprezy, w której braliśmy udział.
Rozpoczyna się wiosna studentów, pierwsze tak bogate częstochowskie juwenalia. Cykl imprez otworzą drugie Mistrzostwa Politechniki Częstochowskiej w grach zespołowych. Studenci zapowiadają kabareton, bale, korowód, konkursy, pokazy filmowe, wspólne grillowanie, koncerty i wiele innych atrakcji. Natomiast gwiazdą juwenaliów będzie zespół Perfekt, który zagra dla nas w sobotę. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.